Nie to, co się wydarza, lecz sposób, w jaki na to odpowiadasz, tworzy twój spokój. Świat nie zawsze będzie łagodny. Ludzie mogą mówić słowa, których nie rozumiesz, a los może przynieść wiatr, którego nie oczekiwałaś. Lecz w tobie istnieje miejsce, którego żaden podmuch nie sięga. Ciche centrum, źródło decyzji, jak patrzysz na to, co przychodzi. Niech twoja reakcja będzie jak spokojne jezioro, które odbija wszystko, a niczego nie zatrzymuje. Bo mądrość nie polega na tym, by zmieniać bieg świata, lecz by pozostać sobą, gdy świat się zmienia. Wtedy nawet burza staje się nauczycielem, a każdy dzień nową lekcją łagodności. Gdy jesteś w niepokoju, powiedz: wybieram spokój. Nawet wtedy, gdy świat wokół milknie lub krzyczy. Bo to ja decyduję, jaką wibracją odpowiem.